O, otrzymasz za piętnaście procent dodatkowych kredytów dzięki graczom weteranom w tej bitwie Kamila jeden sześć trzy cztery. Ty jesteś weteranem? Od kiedy ty jesteś weteranem?
Odkąd założyłem to konto.
Okej, dobra.
A, a ja to zauważyłem u ciebie na koncie, bo u mnie się to nie wyświetla.
Aha. No, no.
A ja takie, ty masz pięć na piętnaście procent więcej kredytów dzięki weteranom biorących udział w bitwie i są wpisani, nie?
<laughs>
A ja, a ja takiego czegoś nie mam.
Zaczynam odcinek. Hej, witajcie w kolejnym odcinku z gry World of Tanks. Gra ze mną Kamil, on tam gdzieś pojechał. O, tutaj jedzie Kamil.
Siema.
I... I gramy i tyle. A czemu dzięki mnie wiedziałeś? W sensie nie rozumiem tego. To kiedy...
Bo u ciebie na koncie jak grałem.
Ej, gdzie jadę?
Nie wiem. Na, na ciężkie.
Ja pierdzielę, no bo zawsze było dalej był ten, nie? Ten cały resp.
No bo patrz, gdzie jest baza.
No widzę. Muszę się cofnąć teraz.
Dostałem pechę od I S U. Super. Gdzie oni są? Czemu wszyscy pojechali do miasta? Czemu nikt tu nie pojechał? Wyłączę te tryby zaraz znowu.
Ja jest tutaj, nikogo nie widzę, muszę podjechać.
Ha, o, o Boże, mnie już. Ja nie chcę grać.
Ok, to koniec odcinka.
Pierwsza bitwa.
Kompletnie nikogo nie widzę.
Ja też. W ogóle nie wiem dlaczego. Jakiś dziwny rozjazd. Nie wiem, tutaj się nie jeździ na tą stronę. Czemu, czemu I S trzeci pojechał na linią zero? Czemu nasz Tygrys dwa się wylewa jak debil?
Wiedziałam, że się zaświecę. Kurde, uciekaj, szybko uciekaj! Tam gdzieś stoi light. O, tam przewracało się właśnie ten krzesełko.
<laughs> Drzewko.
A, krzesełko. <laughs>
<laughs>
Ale nie wiem, czemu powiedziałam krzesełko. <laughs>
Tutaj. Cieka.
Kurde, nie przybito pancerza, co on taki twardy jest?
Nie kapujcie, no. O, ja się świecę. Czyli light jest gdzie, gdzieś bliskawo. Tu jest light. O, proszę.
O, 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 już, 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 czekaj. Dobra. Jakby pojechał do przodu, to bym go nie trafiła. Dobra, nice. Nie tak źle jeszcze. O, ja jadę w krzaczki. Tutaj. Oni mają też L C K.
<laughs> Trafiłem na ślepo.
Nice.
Ale nie wiem, czy za zero, czy...
No, no.
Ale pocisk nie przeleciał, nie?
Zobaczymy. Zobaczymy po tym.
Znowu.
<laughs>
Zadawałem hejka. O, L C.
Kurde. Tak, kurde, pingowali, żeby tam G zero, coś tam G zero, nie? I co? I gówno patrzył na, na tego lighta.
To oni go nie zaświecą.
No i na pięćdziesiąt tylko.
Odbiłem się od... Na zielono był. Bez sensu.
Nice.
Fałka zginie z tym, tym wyjazdem. Gówno rzuca. <laughs> Kto cię nie strzelał?
O, no czekaj, muszę na siebie wejść. Na pewno L C jeden. E, prototypo. I w sumie tyle, tylko tyle. No tam jak Tiger ma mniej H P. Aj. Jak Tiger. Brawo. Brawo. Ile już masz?
dziewięćset.
A, bo dobra, bo masz niewidoczny jeszcze, no.
Nie wiem, czy weszło z damage'em, nie?
No zobaczymy. Uuu. No, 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 no.
O, ty. Świecę się L C.
O, ale cek tu przed tobą. No zobacz. Napraw sobie silnik. O. Ucieka L C. Mój typ, typ pięć dziewięć patrzy w twoją stronę.
Widzę.
Dobra, już nie. Nie boi się L C K z tyłu? Okej. O, L C już tam jest, dobra. Nice. Ładnie. G G.
Będziemy go ganiać.
No to wychodzi. No. I koniec.
Wątpię, że coś trafiłem na ślepo, bo nikt nie miał mniej H P.
Mi się wydaje, że ten jak Tiger ma mniej. I co?
Nic.
O.
Musiałem się odbijać.
Ale i tak bardzo ładnie ci poszło. Fajna mapka, szkoda, że znowu dziesiątki, ja nie wiem. O, jak pancer.
O.
Łe. Myślałem, że za siedemset. A, dobra, jeszcze dwieście podpalone. A, jak pancer się odbił, strzelił.
Baczata mam na plecach. Super.
Znowu się odbił jak panzer. Kurde, jakoś mi mało losuje za sześćset ciągle coś.
Bardzo nieprzyjemnie wygląda sytuacja. A M X trafił w garnek? Gdzie on mnie przebił?
Dobra, muszę strzelać też. O, nie wiedziałam, że mam tak mało H P, szczerze. Ech. Jakbyście... A nie, nie wychyliście, bo masz mało H P. O, zdobyli bazę.
Tyle to nie, nie zdobyli.
O, ej. Okej, ktoś ich coś trafił chyba. W ostatniej sekundzie w sumie. O, jak panzer, uważaj. A nie, przejeżdża.
Nie ładuję. Dobra, te teraz ładuję.
O, jak panzer jedzie. Bokiem jest. Uważaj, gri-, grill ma prawo. A nie, nie będziesz go widział. Grill podjeżdża? Nie, nie, podjeżdża. Jak panzer wjeżdża, uważaj. O, grill też chciał tutaj coś podjechać. Oj, uważaj, A F face po prawej, po prawej A F face.
Do przodu tym Emilkiem, do przodu.
Dobrze. Emil raz, Emil raz strzelił. Aj. Oj, patrzę na ciebie, kurde.
Serio? Ginę.
Ha. Odbił się grill. Odbił się kolejny.
Teraz się już nie odbije.
No. Tak źle, moim zdaniem.
Tak się odbiłem na zielono od boku wieży.
Ładna.
Z Golda.
No, no co ja ci poradzę. No, zobaczymy, jak to będzie. Ale przynajmniej top tier znowu.
Dziwne, że na dziesiątkach nie być top tierem.
No ale chodzi mi o to, że byłyby same dziesiątki, a są dziewiątki, więc...
Nie mają Manticory, mamy Tesaka, to jest... Chyba zrobiłem misję, bo dostałem sto obligacji.
Oh yeah. A co miałeś zrobić?
Być w pierwszej trójce pod względem damage'a.
Mhm. No ale zaświeciłam się.
Się trafiłem.
A, Manticora.
Arta we mnie. Haha! Nie trafiłem jej. Wiecznie ogłuszony. Nikogo nie widzę, a wszyscy mnie widzą. Dobra, Alt F cztery.
Kurde.
Zrobiłem. Idę. Papa.
Papa. Dobra, już nikt mi nie pomoże, ja już ginę. A jest z tyłu. Dobra, koniec odcinka, Kamil się pożegnał szybciej, nie wiem, wkurzył się za bardzo. No trudno, to wszystko. Zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.